Znowu lecimy po touchdown, zatrzymamy wroga dziś na naszych halabardach. Kapie krew własna, gniew to pasja. Dla najsłabszych pozostaje cień miasta. Mam świra jak pitbull, wiesz, po tobie nic, tu polecisz w pizdu. Jak po ciosach Yoshimitsu, dźwięk piłki, świstu i klincz żelaznych zbroi. Nie unikniesz paranoi, nie chcieli nic niepokoi. Euforii, smak, zawsze w planie wygranie. Amok na zawołanie, drużyna ramię w ramię. Jak falangą sklepieni, nakręceni na finał. Nawet jak wiedziesz na słoniach, polegniesz jak Kartagina. Weź swoich ludzi i lepiej się dobrze broń. Strzelają sobie w łeb w tej kolejce po tron. Czujemy prąd.
Wrocław kopie Krzysztof Wis. No i to jest tak zwany squib, kopnięcie, piłkę łapie Kamil Ruta i wciąż biegnie Kamil Ruta, dopiero teraz na 40. yardzie zatrzymany przez Clifforda Perrymana. Będziemy mieli za momencik pierwszą próbę i w ofensywie jest drużyna Giants Wrocław, a więc kibicom, tym, którzy już nie pierwszy raz są na meczu, nie muszę tłumaczyć, co krzyczymy. Defense Devils i Offense Giants Wrocław.
A my jak na każdym spotkaniu mamy dla Was przygotowane gadżety, mamy dla Was nagrody, mamy dzisiaj wejściówki do piór, mamy zaproszenia na Playmore Festival, mamy karnety do Broken Chicken oraz mamy płyty ufundowane przez 2M Media Group.
Szykuje się akcja podaniowa, piłkę łapie Mark Fillmore. No i teraz jest powalony na murawę przez Austina Smitha, grającego z numerem 27 w barwach Devils. To podanie skuteczne, mniej więcej na 4 yardy, a więc pierwsza piłka w dzisiejszym meczu złapana przez Marka Fillmora. Wielkie brawa, Mark Fillmore! A podawał oczywiście Bartosz Dziedzic, młody rozgrywający Giants z numerem 15 na koszulce. Mamy drugą próbę, piłka na 44. yardzie. I jeszcze jedno podanie, jeszcze raz Mark Fillmore, tym razem jest pierwsza próba. Wielkie brawa, Mark Fillmore! A więc udało się zaliczyć pierwszy first down w dzisiejszym meczu zawodnikom Giants Wrocław i marsz w stronę pola punktowego Devils trwa.
Że jak wykorzystają pierwszą próbę, nie?
Czteropunktowa strata już wkrótce może zostać zniwelowana.
I masz wtedy próbę, żeby 10 yardów przebiec, nie?
Miejmy taką nadzieję. Pierwsza próba dla Giants na 42.
Jeżeli przebiegną za pierwszym razem, to przesuwają się o kolejne 10 yardów.
yardzie.
Na kolejny.
A wy na trybunach bądźcie głośno, my z Dawidem was tutaj obserwujemy, będziemy w czasie meczu chodzili i rozdawali nagrody dla najbardziej żarliwych kibiców.
I mamy żółtą flagę na boisku. Piłka jest złapana przez Mateusza Grzędzińskiego, ale to będzie kara. No posłuchajmy sędziego głównego, przeciwko komu to przewinienie, która z drużyn zostanie jako pierwsza w dzisiejszym meczu ukarana stratą kilku yardów. Już za moment informacja od arbitra.
No jest faul, nie? Czyli powiedzmy, nie można sfaulować faceta bez piłki, nie? Czyli nie można go obalić.
Nielegalna formacja drużyny ataku. 5 zawodników cofniętych. Karą jest 5 yardów, powtórzenie pierwszej próby.
5 yardów kary przeciwko będącym w ofensywie zawodnikom Giants Wrocław. A więc teraz do przejścia będzie nie 10, ale 15 yardów. No i ma być głośno na trybunach. I jeszcze raz Bartosz Dziedzic. Dalekie podanie. I czy to będzie touchdown? Piłka jest nie złapana, jest jednak złapana, ale mamy i tak, i tak żółtą flagę na murawie i to najprawdopodobniej będzie defensive pass interference, nielegalne przytrzymywanie zawodnika ofensywy. Kara będzie, tak to wyglądało przynajmniej z boku, przeciwko drużynie Devils, ale posłuchajmy arbitra.
Niedozwolony kontakt przy podaniu. Zawodnik obrony numer 25. Karą jest 15 yardów, automatyczna pierwsza próba.
32 yardy, tyle dzieli Giants do pola punktowego. Pierwsza próba 10 yardów przed nimi.
15 yardów kary, tyle zdobyli giganci. No i teraz oczywiście jesteśmy o wiele bliżej pola punktowego. No i zobaczmy kolejną akcję. Jest pierwsza w dzisiejszym meczu akcja biegowa. Jamal Salters bardzo blisko pierwszej próby. Zaraz zobaczymy, czy zaliczył tą pierwszą próbę, czy też mniej więcej 9 yardów. Tyle udało się przebiec. Tak jest, będzie próba numer 2, mniej więcej na 24 yardzie. Ale podziękujmy brawami za ten bieg. Jamal Salters! Druga próba, już jesteśmy bardzo blisko red zone. Kolejne podanie i to jest touchdown! Tomasz Dziedzic!
I rezultat 8-6 dla Giants Wrocław.
To już nie pierwszy raz obserwowaliśmy duet braci bliźniaków.
Znakomite podanie Bartosz Dziedzic do brata, do Tomasza Dziedzica i mniej więcej 24 yardy. Tyle miało to podanie z tylu yardów skutecznie.
Prawie wszystko mogę, chcesz wygrać? Podpalę cię jak Joker! Kto ferworem walki się upaja? Giants, Giants, Giants! Kto na boisku wciąż siłę podwaja? Giants, Giants, Giants! Kto obronę wrogów rozbraja? Giants, Giants, Giants! Która drużyna tą energię wyzwala? Giants, Giants, Giants!
Jestem gigantem, gniotę wrogów jak imadłem. Ziemia zadrży nawet kiedy upadnę. Mam bandę, co poluje na twoją porażkę. Ty padniesz, my gramy o zbyt wysoką stawkę. Wygrać walkę to nie zwyciężyć wojnę. Idziemy dalej po swoje, przywitać się ze sztormem. Naszą formę kuliśmy jak żelazo i dzisiejszy kontest daje nam pewną wygraną. Dla nas gra jest batalią, drużyna to batalion. Piłka iskrzy w dłoniach jak medalion. Nie odnajdą jej, jak we mgle stadion jest. Wystarczy tylko gest, by zagrać. Dla mocnych mecz na pewno wiesz, by zetrzeć w proch zawzięcie biec i pewnie wejść szybki blok. Udowodnić coś sobie i swoim wrogom. Oni tak jak ja nie mogą.
Kto ferworem walki się upaja? Giants, Giants, Giants! Kto na boisku wciąż siłę podwaja? Giants, Giants, Giants! Kto obronę wrogów rozbraja? Giants, Giants, Giants! Która drużyna tą energię wyzwala? Giants, Giants!
Jesteśmy zdecydowanie poza ich zasięgiem. To starcie na bank nie zakończy się im happy endem. Na murach znów Giants Crew, jak kasuar, pierdoleni łowcy głów. To ta historia, Dawid i Goliat, finał to gloria, w polu Pretorian. Wojna, poleje się krew, morda, Giant Strikes Back. Jak hordy wilków złych, to banda kilku tych. Synku, lepiej być jednym z nich. To pak bratni graczy, fakt, taktyka, kasy, praktyk naszych w grach tych maszyn. Precyzja jak chirurg, nie ma miejsca na zły ruch. Jak wody Nilu, płyną hektolitry skillu. Przechwyt, wślizg, technik, szósty zmysł. Wokół błysk i złowrogo wykrzywiony pysk.